Siemaneczko moi drodzy, jestem Anyrd i dzisiaj nowe kulki weszły. Kulki księżycowej bestii, więc zrobimy sobie mały opening, dlatego że jutro robię live'a i chcę polosować troszkę tych kuleczek dla chętnych, więc jutro, sobota, godzina szesnasta, zapraszam na live'a, pogramy sobie jakieś aramy, może jakieś jeden na jeden, jakieś drafty i w jakiś tam sposób polosuję trochę tych kuleczek, może dla M V P, e, drafta, może po prostu jak ktoś ze mną jeden na jeden wygra. No ale to jutro o szesnastej zapraszam. A teraz zrobimy sobie taki mały opening, zobaczymy, czy w ogóle warto, czy dostaniemy jakieś zwyklaki, czy można liczyć na jakieś lepsze skiny, no nie wiem. Nie wiem, osiem kulek. Zobaczmy, dobra. Matka Serc Queen. Klasyczny skin, zwykły, czyli start słaby. Jakieś kurcze, jakaś torba, jakiś klejnocik, to by się przydało. No ale cóż. Kochany Rakan, klasyczna epicka, dobra. Ten Rakan jest dość częsty, można go dość łatwo wylotać, ale jest fajny, jest naprawdę fajny. Więc taki jeden na jeden, jeśli chodzi o jakość tych kulek. Dobre, a nie fajne. Zwykły, wściekły Mundo, no dobra. Wściekły Mundo, zwykły skin. Stalowy Rammus, kolejny zwykły skin. Nie mamy coś szczęścia, ja mam świadomość rzeczywiście, że to jest losowe, ale kurczę. Chociaż jeden klejnocik. O, bym wykrakał, no chyba że torba nam wejdzie. Przynajmniej klasyczny, te klasyczne mają to do siebie, że jednak ich wartość jest troszeczkę większa jak dla mnie. No i wykrakane. Słuchajcie, dostaliśmy klejnocik. Klejnocik zawsze spoko, bo tam z dziesięciu można sobie skleić jakiś fajny skin. A tam co niegdzie jakieś nowe skiny dodają co jakiś czas. Posterunkowa Caitlyn, jejciu. Yy, pięć skinów zwykłych, jeden epicki, no i jeden klejnocik, ale słabo to wygląda, ej. Dobra, w końcu legendarny skin, no na legendarnych najbardziej nam zależy, bardzo dobrze, mamy Barona Corkiego. No i ostatnia kulka. O kurczę, jeszcze jeden legendarny! Dawać. Hrabia Wladimir, klasyczny. A. Mm. No nie miałem szczęścia. Taki króciutki opening, przyudany. Ciężko było coś dobrego wylotać, ale mimo wszystko siedem tak słabych skinów. No dobra, sześć tak słabych. Jest epicki, jest legendarny. No może wy będziecie mieli więcej szczęścia jutro, więc jeżeli ktoś chce mieć szansę na jakąś tam kuleczkę, na jakiegoś skina, to zapraszam. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!